Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku, a moim gościem dzisiaj jest Michał.
Witam.
Pasjonat gier karcianych. Rozumiem, że gry karciane to jest twoja pasja, nie?
Tak jest.
To jak się ona zaczęła? I czy daje ci szczęście?
Zaczęło się od tego, że pewnego dnia poznałem kolegę, który miał mi przykuwać uszy i byłem w trakcie zakupów materiałów do tego, no i poszedłem do niego i grali tam właśnie w grę Magic the Gathering.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja tak na to patrzyłem i zapytałem mnie, czy nie chcę zagrać. Ja byłem jak, no okej, no chętnie zagram. No i sobie zagrałem. No, tak troszeczkę nie wiedziałem, co się dzieje, no ale było ciekawe. No i potem dostałem od nich talię za darmo, którą wrzuciłem do plecaka i w tym czasie, no troszeczkę o tym zapomniałem, tak rok, dwa minął, te karty się dalej kisiły w moim plecaku.
Mhm. Mhm.
No i poznałem jeszcze inną osobę, która już była tak całkowicie zafascynowana. No i pracowaliśmy razem w pewnej firmie rowerowej, która roznosi jedzenie. Nie za darmo oczywiście.
Mhm.
I on mi bardziej mnie zagłębił w szczegóły tej gry i od tej pory, no tak przynajmniej dwa razy w tygodniu spotykałem się ze znajomymi i graliśmy po 5-6 godzin czasami od popołudnia do 5 nad ranem w te właśnie karty.
Mhm.
I później tak zastanawiałem się nad zmianą pracy. No i się zwolniłem stanowisko w pewnej firmie, która zajmuje się tą branżą TCG, czyli Trading Card Games. No i akurat udało mi się tam znaleźć zatrudnienie. I potem jak już moja kolekcja rosła, uznałem, że no mam bardzo, bardzo dużo niepotrzebnych kart w dziesiątkach tysięcy. No i stwierdziłem, że no mam tak dużo kart, że chyba warto założyć własną działalność. No i to zrobiłem, no i sprzedaję sobie karty, kupuję jakieś tam produkty, które w przyszłości mogą wzrosnąć na wartości i niektóre już rosną i nawet dwukrotnie urosły. I tak to się prezentuje.
Okej, a czy kolekcjonowanie tych kart sprawia ci szczęście? Jesteś spełniony z tego, co robisz?
A, tak, oczywiście. Takim moim celem a propos gry Magic the Gathering jest zakupienie od momentu, w którym wszedłem w tą grę takiego bundla, który jest takim no, produktem, w którym są boostery, czyli saszetki z kartami.
Mhm. Mhm.
I no, te pudełka są ładne i po prostu chcę mieć każde. I Sobie kupuję, jak wychodzi nowy dodatek, aczkolwiek troszeczkę ta gra Magic the Gathering no troszeczkę przesadza z produkcją nowych dodatków, bo wychodzą no, ostatnio co 2 miesiące i troszeczkę mnie to smuci i zobaczymy, jak będzie wyglądać przyszłość tej gry.
Mhm.
No, ale są jeszcze inne, którymi też jestem zainteresowany. No ale tak, daje mi to szczęście.
Okej, a coś jeszcze oprócz tego jest twoją pasją, twoim szczęściem?
No pewnie.
To dawaj.
Chodzę na wspinaczkę, tak no odkąd nie pracuję w kurierce rowerowej, to chodzę na wspinaczkę i uprawiam dużo sportu, jeżdżę sam rekreacyjnie na rowerze, nie jako praca, no ale wspinaczka tak 3-4 razy w tygodniu i bardzo duży progres widzę w tym i naprawdę czuję, jak jestem na tej wspinaczce, to czuję, że żyję. Jest naprawdę fantastyczny. No, to chyba jedna z lepszych rzeczy, jaka mnie spotkała w tym roku. Ta wspinaczka, no i w sumie dzięki temu odnowiłem kontakt z bratem.
Mhm.
Tak się widujemy raz w tygodniu przynajmniej, a nie raz na parę miesięcy. I się częściej widuję ze znajomymi, których też wkręciłem w tą wspinaczkę i też planuję wyjść na rysy.
Mhm.
I ostatnio byłem na taki mały szczyt Ślęża w Sobótce, ale planuję stopniowo powiększać szczyty, na które będę wchodził. No i tak się prezentuje moja druga pasja.
A czym jest dla ciebie szczęście? Oprócz tego, że spełniasz się w tych pasjach, to czymś jeszcze?
To moment w życiu, w którym nie czuję śmierci, czyli każdy moment.
Mhm.
No, to jest dla mnie szczęście.
Okej. I spotkałam się jeszcze z takim założeniem dla niektórych, że w ogóle co to jest pasja, ja nie mam pasji. Powiedz w ogóle, jak ją znaleźć? Może no.
Czym jest pasja? Pasja moim zdaniem jest czymś, co sprawia, że myślisz o tym cały czas intensywnie, chcesz robić to w wolnej chwili, no głównie to. Po prostu wchodzisz w to coraz głębiej. Po prostu jest coś, co daje ci szczęście, jesteś zadowolony, że to robisz i zaczynasz kolekcjonować albo robić rzeczy związane z tym w zależności od tego, jaka to pasja, no bo wiadomo, że są droższe i tańsze pasje, może na przykład biegać, to może być twoją pasją.
Mhm. Mhm.
I po prostu chodzi o to, żebyś był szczęśliwy dzięki tej pasji.
Też kolejna rzecz związana jest z social mediami. Nie wiem, czy ty używasz dosyć dużo tych socialów, czy nie? Nie za bardzo?
Tak, w sensie nawet studia skończyłem w tym kierunku.
Okej. A czy właśnie studia są twoją pasją?
Nie, że były pasją stricte, ale się dobrze bawiłem w trakcie studiów.
Związanych z tematem, czy raczej jako student?
To i to, w sensie media społecznościowe to taka nieodłączna rzecz, która nam towarzyszy i po prostu warto wiedzieć, jak to działa i móc na przykład pomagać też innym w zrozumieniu tego, jak to działa, żeby każdy mógł w pełni korzystać z tego, co daje nam obecny czas, w którym żyjemy.
Okej, dobra. Mhm. Mhm. I właśnie też do tego zmierzam, bo niektórzy ludzie też używając tych social mediów czują się samotni, przygnębieni, nie mają tego szczęścia.
Hmm.
I jak w takim razie używać tych social mediów, żeby się tak nie czuć?
Rozsądnie. Też zależy od tej osoby. Na przykład ja moją babcię nauczyłem korzystać z social mediów, no i dzięki temu mam z nią lepszy kontakt, bo no Messenger, no też jakiś tam medium to jest, ale no wysyła mi memy, jakieś tam TikToki na Messengerze, czy jakieś reelsy, czy jakieś inne rolki i razem się wspólnie śmiejemy i widujemy.
Mhm.
Przyjeżdżam do niej od czasu do czasu i tłumaczę nowe rzeczy, jak działają. No i jest zadowolona, mimo że mieszka sama z kotem, to jest, wydaje mi się, szczęśliwa. Po prostu trzeba doprowadzić do sytuacji, w której się ma z kim spędzić czas. Może niekoniecznie przez internet, ale spotkać się w rzeczywistości, bo wydaje mi się, że no dzięki temu nie czujemy się samotni.
Mhm.
Ale są, myślę, takie osoby, które nie czują samotności dzięki temu, że spotykają się z kimś przez internet. To jest jakaś forma spędzenia wspólnego czasu. No ale warto moim zdaniem, nawet jeżeli jest się troszeczkę mniej społeczną osobą, czasem spotkać chociaż z jakimś jednym swoim najlepszym przyjacielem, czy tam z rodziną.
Mhm.
I wydaje mi się, że dzięki temu nie będzie się czuło samotnym. No jeżeli ktoś faktycznie nie ma rodziny ani przyjaciół, to myślę, że taka osoba powinna gdzieś wyjść do No, nawet takie miejsca, które są dla takich osób, albo znaleźć pasję, dzięki której będzie mogła poznać kogoś. Ja na przykład na tej wspinaczce właśnie to codziennie spotykam nowe osoby i codziennie z kimś rozmawiam nowym, kogo nie znam i wspólnie myślimy, jak przejść jakąś traskę i myślę, że da się kogoś poznać w dosyć łatwy sposób. Wystarczy mieć pasję i znaleźć osoby, które też dzielą tą pasję. No, na pewno jest to jakaś osoba, która dzieli nawet twoją specyficzną pasję, tylko trzeba ją znaleźć. A w sumie dzięki mediom społecznościowym jest to bardzo ułatwione, wystarczy się postarać trochę.
Mhm. Okej, dzięki. A tak podsumowując, czy coś chciałbyś jeszcze dodać w tematach takich szczęścio-pasjowych?
Myślę, że każdy powinien człowiek posiadać pasję i pielęgnować ją. Dzięki temu będzie szczęśliwszy na pewno, choć trochę.
Okej, dzięki bardzo.
Dziękujemy za wysłuchanie rozmowy. O następnej dowiecie się na pewno z naszych social mediów, na które również z przyjemnością zapraszamy. A teraz dajcie znać, co sądzicie o tej rozmowie, jak i ogólnie o naszym podcaście pod tym filmem w komentarzu. Zapraszamy również do obejrzenia innych naszych filmów oraz innych naszych produkcji. A teraz życzę Wam wszystkiego dobrego, obojętnie kiedy to oglądacie. Do następnego. Na razie, pa!